Witam wszystkich i zapraszam na Attylę. Bitwa 2 na 2. Ja mam Franków, tutaj goleś, który gra ze mną, ma Hunów i przeciwko nam Alemanowie i Wandalowie. Albo Burgundowie. Nie, no nie, nieważne. No, taką dosyć nietypową armię. Próbuję sobie. I teraz tak, ja mam 6 mistrzów włóczni. Do tego 3 oddziały germańskich strzelców oczywiście. 6 oddziałów szlachetnych konnych germańskich zupgrade'owanych do drugiego poziomu. Prawie, nie wszystkich te dwa oddziały nie są. No i szlacheccy Germanie. Tutaj koleś na prawej flance ma bosporańską piechotę, dwa oddziały skiryjskich wojowników, huńscy łucznicy konni, tutaj w lesie chowa nokorów, czyli lansjerów, jazdę szturmową 4 oddziały. I to wszystko chyba, tak. Tutaj przeciwnik wziął, z tego co pamiętam, wandalskich berserkerów, sporo. Do tego germańscy włócznicy 4 oddziały, 5 oddziałów germańskich strzelców i w odwodach ma szlachetną jazdę alańską 4 oddziały i szlacheccy Germanie to generał. Teraz mój przeciwnik ma, może przypauzuję trochę, chyba 6 oddziałów germańskich strzelców, dezerterów. Miał też dwa oddziały tych szlacheckich szlachciców obwieszonych biżuterią. Do tego 6 oddziałów chyba szlacheckich końskich germańskich konnych. Tutaj ma na flance mocno ich wysuniętych. Szlacheccy Germanie to generał. No i teraz tak, na początku bitwy nie chciałem sam się też wystawiać na ostrzał oczywiście, więc tutaj kolega miał przewagę, ponieważ był na lekkim wzniesieniu, więc na razie wyczekujemy. Tutaj mój sojusznik przygotowuje się, no tak troszeczkę wystawia się na te wandalów. No ale zobaczymy, jak mu to pójdzie, nie pamiętam. Jak jemu poszło, nie widziałem tego, byłem skupiony na bitwie, no więc zobaczymy też. No i teraz tutaj mój przeciwnik przysuwa się do swojego sojusznika i odsłania sobie prawą flankę, więc staram się to wykorzystać. No mam tam coś, czułem, że on będzie miał tutaj te jednostki, ale jeszcze wtedy nie Nie wiedziałem, co tam może być. Więc mocno tutaj tą kawalerię wysuwam na flankę swoją, żeby tam zobaczyć, co on tam ma, ale nie udało mi się tych jednostek obczaić, także on tam je mocno daleko odsunął. No i teraz tutaj trochę się tak skupił w środku. Ja podciągam swoich germańskich strzelców. No i teraz tu jest wymiana, on we mnie strzela z płonącymi strzałami, ja w niego. No i tu będzie taka... Trochę dziwnie mu tu szło, bo mało wykorzystywał tych taką dużą ilość germańskich strzelców. Słabo wykorzystywał. Ja się tu wycofałem, żeby mnie to nie spaliło, ten ostrzał. I cały czas próbuję go tutaj, będę go próbował flankować z lewej flanki. Zobaczmy, jak tutaj. Tutaj na razie też nic się nie dzieje, więc przyspieszymy. Przesuwają się. To chyba wspierają się, nie, to jest jazda wandalów. No i tu słusznie wysyła do... Mało jazdy ma ten... Aha, bo tu ma schowaną, nie wziął żadnej jazdy do walki wręcz. No i teraz tutaj mój sojusznik trochę daje się, bo bosporańska piechota ma duży pancerz, no całkiem spoko.
Our ally is under attack from the enemy.
No ale... No spoko, tutaj dużo widzę, że tu się sam podpalił chyba ten... Tak, <laughs> sam się podpalił. Nasz przeciwnik, no dobra, dostał trochę strzału, teraz się wycofał, ale też nie za daleko. Trochę dziwnie gra, no ale dobra. Dzięki temu to ja miałem potem łatwiej, bo nie miałem... Tutaj przesuwam dwa oddziały kawalerii i wsparcie włóczników. Na środek też wysyłam włóczników swoich. No i tu stwierdziłem, dobra, robimy szyk luźny i będziemy ich ostrzeliwać.
Enemy are ambushing us.
Oni stoją w lesie, mi to będzie, dla mnie będzie to mniej
The enemy has discovered our hidden troops.
niebezpieczne. I teraz tu on wysłał swoją kawalerię na moich włóczników, ja wsparłem swoją kawalerią, no i ten oddział już tutaj nieźle dostał w ciry. Mam tutaj dwa oddziały już, chcę mnie wciągnąć ewidentnie. Tutaj jakoś. Nie widziałem wtedy tych oddziałów, które tu jadą, ale mam już tu dwa oddziały włóczników. On wysyła tych szlachciców z biżuterią. No i tam mocno go gonię. Mam tutaj spore siły nawet. Jeszcze ten trzeci oddział szlacheckich konnych podciągnąłem. No i widzę, że tak koleś jest taki trochę ciągnie tutaj, próbuje mnie wciągnąć w jakąś pułapkę, ale i tu się niestety dałem złapać, bo nie widziałem tej jazdy.
Nie będzie tak źle w sumie. Mimo takiego tutaj dosyć dużego błędu. Tutaj przyszarżował moje włócznie, ale szlachcice mają strasznie małą premię do szarży, więc tutaj dużo oni nie zdziałają. I tak naprawdę wyrównana walka jest z moimi włóczniami. Tutaj on próbuje podwajać, ale już ten jeden oddział mu utłukłem. No i tu niestety sam straciłem oddział jazdy, w związku z tym wysyłam swoje jednostki kawalerii. No on tutaj trochę bezsensownie wysunął te dwa oddziały łuczników, jeden zaraz straci. A tutaj już zobaczmy teraz, tutaj już doszło do walki. No i tu łucznicy huńscy widzę. Tu sojusznik próbuje flankować, no ale wiem, czym to się skończy. No, przeatakował te włócznie, a tu berserkerzy sobie spokojnie czekają. Zaraz jak wykonają kontratak, to pewnie tych Hunów rozniosą bez najmniejszego problemu. No więc tak, tutaj już załatwiłem oddział łuczników i staram się jak najszybciej wyrżnąć tych szlachciców. A moje dwa oddziały włóczników pogoniają tą kawalerię i udało mi się pokonać następny oddział germańskich konnych. No i teraz tak, fajne są te oddziały włóczników, bo mają całkiem niezłą premię do szarży, 54, super jak na taki oddział. Są dosyć drodzy, walka w zwarciu jest niewysoka i obrona w zwarciu nie, ale pancerz mają niezły, także no widzicie, nawet z tymi szlachcicami dali radę w miarę. Do kawalerii do obrony się nadają, bo ci przyjęli tutaj szarże kawalerii. Na razie po walce z tymi szlachcicami szarży kawalerii mają tylko 20 straconych ludzi, także tak całkiem nieźle. Ja tu niestety tracę następny oddział konnych, no ale tu taka wymiana jest dosyć porówno, w sensie tyle samo tracę, ile zabijam, także plus jeszcze tych wytnę tutaj, tych szlachciców, także nie jest tak źle. No i tu kompletnie koleś jakby chyba nie wykorzystuje, gdzieś on ma tutaj, już tu następny oddział łuczników traci. Miał tych oddziałów z 5, więc no to dwa stoją i nic nie robią, ostrzeliwują tutaj chyba tych Hunów, ale nie wiem, czy to jest sens, bo tu hunowie, wandalowie spokojnie sobie z tymi Hunami widzę, że radzą. Tu się dali berserkerzy złapać. No ale tu jest jedna szarża kawalerii Wydaje mi się, że ta bosporańska piechota długo się nie utrzyma. Ale kawaleria szturmowa tutaj huńska nadjeżdża. Zobaczymy, co ona tam zdziała. No i tak długo się trzymają ci szlachcice, ale niewiele działają tak naprawdę. Tutaj jednym oddziałem włóczników ich trzymam. No i tutaj taki blob się zrobił. Stracę o dwa oddziały kawalerii, ale za to ci moi włócznicy tutaj wśród koni przeciwnika nieźle walczą. No, będą mieli sporo utłuczonych tutaj drogich jednostek. No teraz taki trochę taka faza jest. Jeszcze mam dwie nietknięte jednostki włóczników. No i powoli się tu szykuję, żeby coś zająć też tą linię walką. No i tutaj taki zmasowany oddział, tak naprawdę podejrzewam, że więcej zabija swoich tym ostrzałem niż moich. No, to już następny oddział, to akurat mój oddział kawalerii, tak. Nie, to jego. Następny się wycofał. Ten też zaraz pójdzie w odstawkę. No i ja tu jeszcze dosyłam jeden oddział włóczników, bo ci szlachcice zaraz podejrzewam, że przegrają. No tu szarżuję tych dezerterów, żeby mi szybko nie załatwili tej jazdy przez atak od tyłu. No i tu podejrzewam, że też ten oddział jest słaby, także powinien tutaj dostać nieźle od tej szarży. I wysyłam następny oddział też szlacheckich konnych, żeby tutaj tych łuczników pogonić trochę i tych dezerterów. No niestety na prawej flance słabo to wygląda. Tą jazdą... A, tu widzę, że też miał... A, przepraszam, lansjerzy tu byli nokorzy, by miał dwa oddziały nokorów i dwa oddziały lansjerów. No ładnie tu flankuje od tyłu, to nie jest zły plan. Jakby mu się udało tutaj tak... Kurde, czemu nie ma tutaj? To bez sensu jest w tej Attyli tu, że nie ma dorysowania tych. Bez sens. No i tu kawalerię ubije, tu tych wandalskich berserkerów wytnie. No ale na prawa flanka już mu się załamała jego, także podejrzewam, że ciężko mu będzie. Może tu wytnie, no chociaż no jak straci niestety generała, to będzie po bitwie w przypadku Hunów. No ja tu się wbiłem w tych łuczników. Dezerterzy to tam za bardzo nic, za bardzo dużo nie zdziałają.
No i tutaj robię takie szarże, raz w jedną, raz w drugą stronę, żeby trochę obić tych i szlachciców, i tych dezerterów. Tutaj koleś, zatrzymałem jego atak i to on się zagapił, widzę. No i tutaj znowu doszło do drugiej walki szlachciców kontra moje dwa oddziały włóczników. Pogoniłem całą jego już kawalerię, także jestem już całkiem spokojny, jeśli chodzi o moją flankę. Tutaj takie ataki chcę robić na tych jego łuczników, żeby ich męczyć, żeby nie mogli sobie spokojnie strzelać. No i zobaczmy jeszcze jak tutaj.
The men are broken and are fleeing.
No niezła rzeźnia. Ci berserkerzy tutaj robią niezłą sieczkę.
Enemy units have rallied and returned to the battle.
No, to masakra niezła była. <laughs> W lesie. Dobra. No, tu hunowie tak mają całkiem chyba nie za dobre te szarże. Tu chociaż no jeden mistrzowie włóczni tu jednych utłukli. Ci włócznicy są, już pewnie nie mają zbyt dużo strzału, nie są jacyś tacy groźni, no ale niestety to podejrzewam, że zaraz zginie generał huński i będzie po sprawie. Tu są też dwa już wolne oddziały bosporańskiej piechoty, powinien ich tutaj flankować. Mam tych włóczników tutaj do walki z tą szlachecką jazdą alańską. No tak nieźle, nieźle, nieźle. A tutaj ci dezerterzy kontra moi łucznicy i szlacheccy konni powinni dostać dezerterzy w tyłek. No i marnie strasznie wykorzystywał tych germańskich strzelców, strzelają sobie po plerach. Ci szlachcice strasznie długo się trzymali, ubili sporo tych moich włóczników, no ale z drugiej strony moi włócznicy tańsi, z tego co pamiętam, całkiem nieźle się trzymali. No tutaj dosyła jeszcze w końcu tych dezerterów. Chyba ubił mi tą jazdę moją w końcu. Co mu tu zostało? Tu szlacheccy koni 17, jeszcze tutaj jeden oddział 21. Ja mam jeszcze dwa pełne oddziały szlacheckich konnych i trzy oddziały nieruszone mistrzów włóczni, także nie jest źle. Zostało mi tak naprawdę trzy oddziały dezerterów, generał i trochę łuczników, bo te oddziały już nie są świeże. To powinienem wyciąć bez problemu. Tak, oddział przegrywa szlachciców.
Our allies' general has fallen.
No i tu wysłałem, się wycofywał, atakował, wycofywał. W końcu przyatakowałem od tyłu, żeby się pozbyć tego oddziału. No i w tym momencie dosyła następne jednostki, ale mogę tutaj spokojnie sobie z nimi poradzę. Także moi łucznicy, trzech łuczników kontra 5 jednostek, mocno tutaj obiłem ich. Zobaczmy, ile mają. 72, 103, tu rewelacyjnie i 53, tak sobie. No a zobaczmy, jak na prawej flance. No, już diametralnie się sytuacja zmieniła po stracie generała. Widać, że to ma duże znaczenie. No i to już jest praktycznie koniec. Ci berserkerzy tutaj <laughs> śmiesznie to wygląda. Szarżują. Spoko. No i zobaczmy teraz. Ten jego plan nie był zły tutaj ze schowaniem jednostek na flance. I dałem się złapać, jedną kawalerię straciłem, no ale właśnie to jest siła tych łuczników, że ciężko mu było tutaj w walce z nimi. Wyżynają tą kawalerię całkiem nieźle. Podejrzewam, że szturmowa kawaleria dużo lepiej by się spisała w walce z nimi. Podejrzewam, że dwie jakieś dobre szarże, dobrych katafraktów i też by ich nie było. No ale kawaleria szturmowa ma to do siebie, że trzeba dobrze przeatakować. Jak się źle nią pojedzie, nie z flanki, nie od tyłu, to wtedy szybko się ją traci. No ale to wiadomo. No i tutaj niestety męczy się strasznie z tymi moimi dwoma oddziałami szlacheckich konnych. No ja tu podciągnąłem swoje włócznie, żeby w razie czego bronić tych moich łuczników w przypadku, gdyby jakaś jeszcze jazda się tu pojawiła. No i tu mocne żniwo zbieram z tych dezerterów. Oni mają spory pancerz, ale w plery jak dostają, to mi się wydaje, że chyba lepiej by zrobił, gdyby tutaj wspierał walkę z tymi włócznikami, bo tak to mam jego wszystkie oddziały prawie na ten ma świeży, a ten tu już trochę dostał. Wodza stracił. Wódz nie żyje? To ciekawe. Nie, wódz żyje, przepraszam, tu ma jeszcze wodza nieruszonego. No ci szlachcice już się wycofują, ci dezerterzy też. Ci szlachcice też dostają po tyłku. No i tu znowu ostrzał w plery swoich. Nie wiem, czy to jeszcze jestem w lesie. Bez sensu kompletnie powinien tutaj wyrzynać tych moich łuczników. Ja bezkarnie sobie w niego strzelałem. Moim zdaniem kompletnie zły pomysł był. Tutaj jeszcze ma tą jazdę, ale ona tam niewiele. 17 ludzi to niewiele zdziała.
No i zobaczmy, tu już posprzątani Hunowie, no i w tym momencie widziałem, że tam nie jest za dobrze na prawej flance i że bitwa jest raczej przegrana, <clears throat> no ale chciałem przynajmniej tutaj tych Alanów, czy tam Burgundów roznieść, więc ruszam do ataku zaraz. No już tutaj idą moje włócznie. Zobaczymy, jak wyjdzie atak pod górę. Trochę przyspieszę teraz. I ten ostrzał kompletnie bez sensu moim zdaniem. <clears throat> No tracił tych strzał, ile tu ma zabite?
Our ally flees the field. Ill news indeed.
14. Ci 26, ci 20, ci 7. No w ogóle bez sensu to robi koleś. <clears throat> Kombinował sobie to nieźle, ale nie, to nie tak. No tutaj całkiem, no właśnie, to jest różnica. Tam, patrzcie, tu strzeliwał i wyrzynał swoich. No to patrzcie, 3 salwy i praktycznie nie mam oddziału kawalerii. Tu się dałem złapać, ale dzięki temu będę miał z głowy te dwa oddziały. Także tak i dobrze, i źle. Myślę, że tu spokojnie, szybko wytnę te trzy oddziały i będę mógł flankować, a pozostałymi dwoma moimi jednostkami tych łuczników pogonić. Wyciągam już tu, moi włócznicy weszli do walki, więc wyciągam swoją kawalerię z tego tutaj miejsca. No tutaj kontratakuję moich włóczników. Ja ich tutaj zdążyłem w ścianę tarcz włączyć. No zresztą ci dezerterzy, no premia do szarży 15, raczej się nie spodziewam, żeby coś tym moim włócznikom zrobili. No i tutaj tych swoich tak ostawiłem trochę w takim blobie, żeby, bo widzę, że już nadciągają wandalowie, więc chciałem, żeby tutaj ci, żeby mieli plecy jakieś w miarę. No i tutaj jakaś szarża na generała, trochę bez sensu, ale też chciałem go powstrzymać. No i tym oddziałem kawalerii staram się wyczyścić te pozostałe jednostki łuczników. Tutaj zaatakował mnie od tyłu, ale ci łucznicy mają całkiem nieźle morale, więc wydaje mi się, że dużo lepiej by mu było zaatakować mojego generała, który ostro by od takiej szarży dostał po tyłku.
Our men flee the field of battle. This is a shameful display. A unit has used all available ammunition.
Także się cieszyłem, że tutaj niezbyt dobre chyba było posunięcie, żeby zaatakować te włócznie od tyłu. Ile oni mają morale? 30. Teraz im ci mają wyższe trochę. Spadło. No całkiem spore mają. 48, tu 64. Pomimo poniesionych strat 52. No całkiem nieźle się trzymają.
Dobra, przyspieszamy. No i tak naprawdę jest już koniec bitwy. Jeszcze tu się starałem ubić generała tego.
Our men have given up and are running for their lives.
Wyczyściłem też łuczników tych tutaj. Także sporo natłukłem nawet. Udało mi się pokonać tego swojego przeciwnika. Tutaj jeszcze uciekam tymi łucznikami, mnie gonią ci berserkerzy. Trochę też ich tam nawet ubiłem, bo mają słaby pancerz, także też wydaje mi się, że lepiej jazdą gonić ich niż
Our men have regrouped.
berserkerami, bo to raczej może się skończyć słabo. Tutaj jeszcze widzę, że strasznie dużo strzału mają ci germańscy strzelcy. Jeszcze zostało mu trochę na to, żeby tutaj oddać salwę na moich germańskich konnych.
Broken and are fleeing.
No i to już końcóweczka.
Tide of battle turns against us.
Zaraz sobie zobaczymy, ile ci moi włócznicy natłukli. Całkiem nieźle. No dobra.
Our men have given up and are running for their lives.
Nieźle, niezła nasuwanka.
Our men are wavering.
Jeszcze się tam trzymają. Ci włócznicy naprawdę super. Fajna jednostka. Jak na włóczników to mają niezłą premię do szarży.
The men are running.
No i zobaczmy, jak to wyszło. Miałem dosyć małą armię, także straty nieduże. Przeciwnicy nasi mieli większe straty niż my, no ale oni mieli armię grube. No i zobaczmy teraz. Patrzcie, moi włócznicy 209, 235. Tylko ten jeden oddział słabo. Ciekaw jestem, może to jest ten, który tam był w ścianie tarcz właśnie. Ale wszyscy prawie powyżej setki. Rewelacyjnie łucznicy, wydaje mi się 109, 84, 69. No i tu nie popisałem się tą jazdą i tą, ale tą coś tam natłukłem, ta też słabo. No generał to wiadomo jak generał. Teraz zobaczmy tutaj, no strasznie mało tymi hunami wziął armię. Ja też coś tam widziałem, diabelską jazdę huńską. To mi się wydaje, że nie jest oddział. Grałem nimi coś tam, także widziałem, że potrafią się utrzymać i coś tam pozabijać. No i zero łuczników, no ciekawe jak na Hunów. Ciekawa armia, ale no tam nie, gdyby nie stracił generała, to myślę, że mógłby więcej utłuc panter tych wandalów. No i zobaczmy, wandalowie, włócznicy tak sobie, berserkerzy, no dwa oddziały super, napruły ostro, strasznie słabo też łucznikami, no i kawalerią tak sobie, i tak, i tak, i tak, i źle, i dobrze, także no spoko, myślę, że znaczenie ma oczywiście strata generała tutaj. No dobra, to dzięki za oglądanie i do usłyszenia.